Cześć! Dzisiaj Wam pokażę przepis na waniliowe babeczki. Takie kolorowe waniliowe babeczki. Yy, tak. I najpierw pokażę Wam, co jest do przygotowania. Jest do przygotowania potrzebne kilka barwników, jakie chcecie, proszek do pieczenia, mąk, mąka, soda, dwa jaja, yy, olej, cukier i soda, mówiłam chyba już soda, no i coś, coś do mieszania, co nie, na przykład jak y, taka łyżeczka, co nie, taka mała, bo na nią też musimy wsypywać różne rzeczy, więc tak, nie przedłużam, zaczynamy. Pierwsze to mamy y, jedną trzecią mąki pszennej, wsypujemy, na razie wsypujemy pierwszy ten. O, ojej, kamera się trochę. Później wsypujemy yy, niecałe pół. No, dobra. O, gdzieś około tyle. Wsypujemy. Dobra. Dalej. Yy, tak. Proszek do pieczenia, dwie łyżeczki. Proszek do pieczenia, dwie łyżeczki. O, tak. Jedna. Druga, okej. Yy, dalej. Jezu, chwileczkę. Soda, jedna. Yy, ły, aha, okej, dobra. Soda. Mamy sodę.
Co ty robisz?
No. Więc tak, yy, jedna cała łyżeczka. I pół łyżeczki, okej. Mamy już sodę. Dalej, yy, co było dalej? O, tak, sól szczypta, ale ja wezmę sobie solniczkę i soli szczypta, a ja wezmę solniczkę, okej. Yy, dalej, masło lub olej. Ja mam olej. Jedna druga oleju. Yy, czyli, oj, sorki, tutaj łyżeczkę mam trochę. Yy, wlewamy oleju. Uaa! Dobra, yy, jestem już za blisko trochę ta kamera jest. Mhm. Dobra, wlewamy oleju. Jedna, druga oleju.
Dobra. Pierwszy olej wlewamy. <gasps> Co ja zrobiłam? Czy ja dobrze... Uch, Jezu, już się bałam, że jeszcze coś źle zrobiłam, ale dobrze. No i dobra, tyle, bo już tego oleju to jest chyba za dużo. Yy, jaja, dwie sztuki. Ja mam takie jajeczka, dwie. Dwa jajeczka. A! Jest. O! Jezu, cała jestem w tym jaju. Poczekajcie, muszę wytrzeć ręce. Już jestem, widzowie. Następnie dodajemy yy, cukier. Jedna, druga szklanki. Ech, muszę otworzyć ten cukier. Ach. Dobra. Sypujemy. Dobra, jeszcze trochę. Okej. Mamy, wsypujemy. Yy, jeszcze nie wszystko. O, i znowu. <gasps> Sypało mi się trochę. Dobra, tam. No, strasznie słodkie babeczki. Yy, ekstrakt waniliowy, jedna łyżeczka. Ekstrakt waniliowy, yy, jedna łyżeczka. Dobra. Starczy. Pięknie pachnie. <laughs> Dalej. Yy, mleko dwieście mililitrów. Mleko dwieście mililitrów. Cała szklanka. Czyli cała szklanka to dwieście mililitrów. No. Wow, no cała niby szklanka. No to zobaczcie, jak mi się dużo nalało, ale no tak niby ma być cała szklana. Więc wlewamy. Dobra. Ja to teraz wymieszam, co nie? No i ten, gdzie jest ta łyżeczka? No. Ja to teraz wymieszam i yy, widzimy się, jak będziemy dodawać barwniki. Trochę wam pokażę, jak mieszam. O. Zatrzymam, zaraz się widzi. Dobra, ja już sobie ciasto wymieszałam. O, tak się prezentuje. O, już wypadła.
Więc tak, musimy teraz to ciasto rozdzielić na pół, jeżeli chcemy farbować każdy innym kolorem. Jak chcemy jednym, no to tak, więc muszę przygotować kilka misek. Zaraz się widzimy. Dobra, jestem. Yy, sobie posprzątałam, bo był tu taki syf i nie było gdzie postawić naszych misek, więc tak. Na początku do każdej z misek nalewamy trochę ciasta. A znowu muszę zrobić cięcie trochę, no bo no trochę ciężko mi będzie z kamerą. Dobra, e, już sobie ponalewałam do misek ciasta. Teraz przyszedł czas na dodawanie barwników. Zaczniemy sobie od zielonego barwniku. Nie wiem czemu, ale jakoś tak. Więc tak, ja dodaję z, z kilka kropelek. O. Dobra. Zaraz to wymieszamy. Później czerwony. Eju. Już mało tego czerwonego. <gasps> Dobra, tam. Wow, ile tego. <laughs> E, całe palce mam w tym cieście. Czekajcie sekundę. Dobra, jest, strasznie się tym pobrudziłam, ale już jest. Więc tak, teraz będzie a, żółty. Jezu. O. Coś się żółtego nie da. O. Wow. Okej. Dużo go dałam, bo strasznie go mało widać, wiecie. Bo to jest taki barwnik, no... Yy, jakby no... Słabo go widać w takich ciastach. No. Więc teraz będzie mieszanką. Zielony, ale ładnie to wygląda. Waniliowe, kolorowe babeczki. Tu, tu widzicie. O, tak to wygląda. Jeszcze trochę i będzie gotowe. Ale nie mam pojęcia jeszcze, wiecie co, jak to będzie wyglądać. Yy, to będzie, no bo ja znam przepis na te waniliowe właśnie babeczki, ale żeby kolory dodawać, to nie. Właśnie pomyślałam że sobie, że na odcinek zrobię takie coś wyjątkowe i no, dodam tego barwnika. Więc zostaw subskrypcję, lajka, nie zmuszam, ale miło by mi było, gdybyś zostawił, bo dobijamy do końca roku dwieście subskrypcji. Więc tak, okej, tutaj już sobie wymieszałam. Będzie czerwone. Teraz przyszedł czas na żółte.
O! Coś tu trochę słabo to widzę, co nie? Coś taki kolorowy trochę będzie. Trochę tego, trochę tego, bo właśnie mało widać tego, ten żółty. Więc będzie to trochę czerwony, trochę... No, gdzie jest czerwony? Halo, gdzie jest czerwony? A, tu! Trochę zielony, trochę czerwony, taki pomieszany. Ale pierdzi! O, <gasps> jak czemu dzisiaj mi wszystko wpada do tego... A, jak to? Do tego ciasta. Jak na złość dzisiaj wszystko, naprawdę. Okej. Mieszamy. Zobaczymy, jaki kolor wyjdzie. Ej, taki niebieskawy. <gasps> Patrzcie, jaki śliczny. Taki ładny. <laughs> Jeszcze no oczywiście trzeba go ua, rozmieszać. Ale fajnie się kręci misia. Miska. Powiem wam, że taki brązowy wyszedł. <laughs> Ale i fajne takie zmieszanie razem tych, tych kolorów. Taki czerwony, różowy, czerwony, taki fajny wyszedł kolorek. Więc tak, już ja wszystkie te wymieszałam. To jest czas, żeby wlewać je do foremek w końcu. Więc tak, widzimy się za sekundę. Dobra, e, teraz będziemy wlewać. Zaczniemy sobie od czerwonego. Od początku każdej babeczki. Nie no, mówię wam, jak to pięknie wygląda. Już tak się nie mogę doczekać, jak te babeczki dość ślicznie wyglądały, naprawdę. Wow. Ślicznie. Takie babeczki to by się jadło. Takie kolorowe. No więc dlatego zostawcie suba, dzwonek i łapę, żeby takich więcej rzeczy było może, co? Będziemy takie vlogi prowadzić. Cała jestem w, w tym czerwonym. Teraz przyszedł czas na zieleń. Nalewamy. Zieleń. Zieleń chyba najwięcej, powiem wam, czy tamtego brązowego. Ale chyba starczy. Bo tutaj za dużo nalałam. Starczy ciasta. Bo jeszcze tamten brown został. Okej. Nigdy jeszcze nie robiłam kolorowych babeczek, mówię wam. Dobra, to już wszystko nalejemy. Już mało tego ciasta.
A teraz jeszcze... Oj, to strasznie dużo tego brownu. Teraz przyszedł na nasz brown. Ła! Naprawdę dużo z tego. Dużo wam powiecie, może nie starczyć. Ja nie chcę marnować ciasta. Mhm, dobra. No i tu zostało. I akurat, mówię wam, starczyło ciasteczka. Yy, właśnie chyba nie. Tutaj malutko, no ale dobra. Będzie mini babeczka. Więc tak, ja teraz wstawiam to do piekarnika. No i widzimy się, no ja z wami może za jakieś pół godziny, a wy ze mną za sekundę. Yy, zapomniałam wam powiedzieć, że sto siedem, na sto siedemdziesiąt stopni trzeba ustawić piekarnik. <laughs> A gdy nasze babeczki się pieką, chcę wam pokazać moją kolekcję Lego. Tu mamy taki jakby no park wody, znaczy nie park wodny, tylko tak, taki yy, park rozrywki, można powiedzieć. Tutaj mamy sztuczną falę. Tutaj jakaś restauracja. Yy, tu mamy karuzelę taką ogromną. Fajna ona, właśnie mi się podoba. I to, to mi się podoba, że tu jest tak można otwierać. Naprawdę, mówię wam, sama to składałam. Ekstra! No i tutaj wyrzutnie. Może tym nie będę kręcić i tą karuzelą, bo mówię wam, to się może zepsuć i trzeba od nowa budować o, o ten straganik, co nie? Więc tak, a tu mam taki jakby jakąś małą plażę, można powiedzieć. Skate park, to jest też do skate parku, to już nie. I tu mamy takie gofry, można kupić. Tu mamy jeszcze do, gofru, do gofrów, to nie, mikser, możemy mikserem zakręcić. Ach, spada. O. No i tu mamy pizzernię, tu mamy stół do pizzerni, tutaj pizzernia. Yy, tutaj, oj, tu ja zbudowałam taki z resztek klocków, taki park. Mm. Tutaj jest właśnie piecyk do pizzerii. No i tak się prezentuje, no, moje miasto Lego. O. Tak tu mam. Chyba najlepszy zestaw, co to jest ten. Napiszcie w ogóle w kom, jaki najlepszy zestaw jest. A więc widzimy się, gdy babeczki się upieką, a może jeszcze za chwilę. Nasze babeczki już trochę podrosły. Tak, podrosły już trochę.
O, zobaczcie, tutaj się tak trochę podniosły. Strasznie gorący jest piekarnik. E, jeszcze raz przypominam, na sto siedemdziesiąt stopni trzeba ustawić piekarnik. Wtedy tak będą właśnie tak o szybko rosnąć. Właśnie tak szybko będą rosnąć. <laughs> Moje koty wyglądają przez okno. <laughs> I jeszcze tu są dwa. Jeden ten na kamieniu udaje sowę, bo tutaj taka sowa stała figura i on udaje, że on jest sową. Tak rosną babeczki szybciutko. To szczególnie o ta.
A teraz, drogi widzu, powiem Ci kilka przydatnych rzeczy. Babeczki wyjmujemy wtedy, kiedy się zarumienią. Drugie, babeczki <laughs> muszą być zawsze pyszne i kolorowe. <laughs> I trzecie, pamiętaj, lub codziennie babeczki, a ja przyjdę na gościnę.
A teraz zwiększamy temperaturę do